Spalanie tkanki tłuszczowej, ujędrnienie sylwetki, poprawa kondycji, lepsze samopoczucie. Takie cele zaznaczyła nasza nowa podopieczna i powiem Ci, co między innymi u niej zastosujemy po to, żeby miała jak najlepszy efekt. Jedna z modyfikacji w diecie to zastąpienie kanapek. Nasza podopieczna bazowała głównie na kanapkach. Zrobimy bardzo prostą rzecz, czyli zmienimy kanapki na posiłki, które będą znacznie bardziej odżywcze i sycące. Dzięki temu dużo łatwiej schudnąć. Po drugie, w badaniach, które nam przesłała, okazało się, że ma insulinooporność, więc tutaj trzeba znowu wprowadzić kilka ważnych zmian, między innymi powolne wprowadzanie diety niskowęglowodanowej i odpowiednią aktywność fizyczną. I po trzecie, a propos aktywności fizycznej, ta pani tylko i wyłącznie czasem spacerowała, więc my włączymy odpowiednie treningi dopasowane do jej możliwości. Więcej szczegółów nie zdradzę, bo to indywidualna opieka, ale jeżeli chcesz, żebyśmy się tobą też zaopiekowali, to oczywiście zostaw wiadomość w komentarzu lub napisz naszą wiadomość prywatną. Polub.